Dzisiaj żarty się skończyły. Przychodzę, żeby bronić honor kulturystów. Ja wiem, że kulturyści mają ciążę spożywczą, nie potrafią podciągać się na drążku, dlatego ja też będę dzisiaj bronił honor kulturystów, będę robił muscle upy, a więc wejścia siłowe. Jeżeli kogoś interesuje, co to jest ciąża spożywcza, która dotyka kulturystów, no to jest te ogromne brzuchy, skorupa żółwia tak zwana. Dzieje się to z powodu używania dużych ilości hormonów wzrostu insuliny. Dlatego też w kulturystyce, uwaga, tylko w kulturystyce jestem za zakazem aborcji, jeżeli chodzi o ciążę spożywczą. A teraz uwaga, bronię honoru kulturystyki, żeby każdy z Was nie myślał, że w kulturystyce są same łamagi, którzy nie potrafią nawet młotka utrzymać, którzy nie potrafią po prostu zwykłych domowych czynności wykonać. Na YouTube widzieliśmy, jak kulturysta nie potrafi gwoździa wbić młotkiem, nawet nie potrafi tego młotka utrzymać, nie potrafią podciągać się na drążku. Tak naprawdę oni nie potrafią, no nic, nawet pompek nie potrafią robić. Także uwaga, dzisiaj bronimy honoru kulturystów. Także wszyscy kulturyści w Polsce, którzy są dotknięci ciążą spożywczą, proszę o oddanie mi szacunku w komentarzach, bo to ja, król polskiej kulturystyki, staję w waszej obronie. W obronie tych wszystkich, którzy nie potrafią poprawnie młotka trzymać, a co dopiero gwoździa wbić. Tych wszystkich, którzy nie potrafią podciągać się na drążku i tych, którzy nie potrafią robić pompek poprawnie. Ogólnie tych wszystkich kulturystów, którzy nie potrafią wykonać prostych domowych czynności, takich jak na przykład skoszenie trawnika. Nie mówię już o odpaleniu kosiarki. Także zapraszam do oddania mi honoru i szacunku. Dziękuję.